Siemano, z tej strony Maciej Powerlifter. Nagrywam to już będąc po zawodach, po starcie, który się odbył w Katowicach, dokładnie 8 września. 7 miałem ważenie. Najcięższe tak naprawdę, zacznę od tego, było zrobienie wagi tak naprawdę, bo jeszcze miesiąc przed waga <laughs> wynosiła tak naprawdę 100 kg, także była naprawdę no tutaj misja, żeby jednak zrobić tą wagę. No i się udało akurat w punkt, było 89,95, także tak naprawdę zapas był 200 gram, co już było sukcesem. Fakt, że było to bardzo, bardzo wykańczające. Wszystko wyszło dobrze. No i co? I potem na następny dzień start, tak naprawdę 20:30 zaczynaliśmy pierwsze boje. No i co? No zobaczcie, jak wyglądał w takim razie przysiad.
A tak to ładne macie. Dobrze dobrane.
Mogłyby być lepsze, ale tak, są okej. Mówię, ja dopiero z tobą zacznę ćwiczyć, jak będzie 300 ciągów, tak? Inaczej nie podchodzę. Dlatego specjalnie chodzę rano, żeby ćwiczyć, żebyś nie musiał się zawstydzać.
A ty rano chodzisz?
Ja rano chodzę, no żeby nie widział. Jakie niepotoczne ciężary podnoszę. No ile? 24? Nie, 22. 50, 67. Jesteś siódmy w kolejce.
No bo to jest tak.
Dawaj niebieskie, na to, zamiast tego niebieskie. Nie, do tego.
Ale no teraz ja robię 250.
A, kurwa.
Ty, no to nie, panowie, załóżcie piątkę do tej 15, dobra? Nie, piątkę i to jest moja ostatnia.
Podejście zaliczone. 220. Ski. Zaliczone.
No i tak jak widzieliście, no przysiad poszedł 220 lekko tak naprawdę, gdzie tam był zapas tak naprawdę jeszcze 10 kg, szło z tego wyciągnąć 230, ale przez to zbijanie wagi dzień wcześniej, no to jednak trochę asekuracyjnie tutaj zdecydowałem się zadziałać. Poprawię trochę kamerę. Zdecydowałem, że jednak bezpiecznie będę szedł i co prawda tutaj rekord przy siadzie oficjalny na zawodach poprawiłem, bo to wcześniej było 210 zaliczone, teraz 220, gdzie jeszcze jak widzicie no jest zapas, bo szło to bardzo płynnie, także 230 spokojnie by poszło. No ale widzicie, no czasem trzeba jednak zaryzykować, tak? No ale co, no to tak wyglądało. Potem Przyszedł czas na klatkę. I tutaj rozgrzewka, cała aktywacja przed klatką. Oczywiście tutaj podłapana za radami Marcina, fizjoterapeuty, którego serdecznie pozdrawiam. Link do jego profilu macie w opisie tego filmu, także możecie wbijać, bo naprawdę chłop się zna na pracy i jak macie jakiś uraz, coś wam doskwiera, czy po prostu potrzebujecie porady właśnie z takiej dziedziny fizjoterapeutycznej, czy też nawet z dziedziny treningu siłowego, to możecie spokojnie do niego tutaj się odzywać. A teraz patrzcie, jak wyglądała cała rozgrzewka oraz tutaj wszystkie podejścia na klatce.
25 na początek.
Nagrywasz?
Tak. Ja wchodzę.
Próba zaliczona.
Próba udana. Zieliński. Podejście zaliczone.
No i tak jak widzieliście, 140 kg poszło gładko. I też dziękuję Tobie, Rafał, że bardzo dobrze mi podałeś sztangę i pozdrawiam serdecznie. Także widzieliście, no tam na tej klacie był zapas, tak? Ale no znowu, no poszedłem bezpiecznie ze względu na to, że chciałem tą wagę, a 130 szło gładko na rozgrzewce. I mówię, no wiem, że 5 kg dodać, to można zrobić różnicę. Ale no nie aż taką, gdzie jest tak naprawdę taki zapas siły. Chociaż może to też być wzgląd na to, że po prostu zbyt wcześnie zacząłem się trochę rozgrzewać. Ale no mimo wszystko czułem jednak dużą, dużą siłę i duży zapas na tych podejściach. Także tak wyglądała właśnie klatka. No i potem cóż, no ostatni bój, czyli oczywiście martwy ciąg, tak? Więc na początek taka rozgrzewka, a potem to już zobaczcie, jakie podejście.
Zaliczone.
Dawaj!
No i tak jak widzicie, 240 poszło. No i potem dwie próby na 250, gdzie pierwsza próba tam w sumie zawiódł chwyt, bo nie ukrywając, źle złapałem sztangę, bo za bardzo ją złapałem tutaj na palcach, przez co jak pociągłem, to ona mi się już otwierała ta ręka, a nie chciałem na siłę jej dociągać, gdzie i tak po skończonym boju tutaj czułem lekko bicepsa, bo lekko jednak się ugiął ten łokieć, nie była całkiem prosta ręka. Jak potem też patrzyłem na nagraniach i też to z Marcinem potem analizowałem. Ale no myślę, że gdyby lepiej to złapać, w drugim podejściu byłoby to zaliczone. I potem trzecie podejście, znowu 250. No i co? No zabrakło przede wszystkim dopchnięcia tego biodra, tak? Naciągnięcia tej sztangi na siebie, gdzie tak naprawdę to już by świadczyło o zaliczonym boju, tak? No, ale no powiem szczerze, no pchałem z całych sił, także zrobiłem tyle, ile się tylko dało zrobić. Chociaż i tak jestem zadowolony po tym starcie, bo poprawiłem swoje oficjalne wyniki. W końcu jest osiągnięty ten total 600 kg. Chociaż wiem, że to i tak jest mało w skali, powiedzmy, takich zawodów właśnie. No ale mimo wszystko tutaj nie składam broni, będę jeszcze startował. Także będziemy walczyli teraz o to, żeby poprawić to jeszcze. Ale tak jak mówię, generalnie jestem zadowolony z tego startu. Były rezerwy, bo były, co dobrze świadczy na przyszłość. Chociaż szkoda z drugiej strony, że jednak nie zaryzykowałem, bo to jest ostatni mój rok startu w juniorach. Także chciałem go zakończyć z animuszem. Tutaj się nie udało.
Ale nie składam broni i są jeszcze jedne fajne zawody pod koniec listopada, na które zamierzam się wybrać i przygotować jeszcze lepszą formę. Może jeszcze coś dodać, co to zobaczycie w kolejnych filmach. Wiem, że ostatnio za dużo się ich nie pojawia, ale to też jest związane z taką jak gdyby sytuacją wokół. No i no nie ukrywam, trochę brakuje czasu, żeby tak jednak się przyłożyć do takiego filmu, bo też nie chcę wrzucać byle czego, tak? W międzyczasie się pojawiają jakieś tutaj shortsy, tak? To możecie śledzić, ale właśnie takie dłuższe filmy, no to jednak trzeba się przygotować i tutaj wszystko jak gdyby nagrać fajnie. No ale tak jak mówię, się przygotuję teraz na te zawody pod koniec listopada i to będzie mój już ostatni start w juniorach. Jak dalej pójdzie? No zobaczymy. Zobaczymy. Nie chcę składać broni, bo jestem tak zmotywowany, że czuję, że po tym starcie w listopadzie chwila odpoczynku i w 3 miesiące spokojnie mogę zrobić taką formę, żeby jeszcze przebić te wyniki i żeby tutaj powiedzmy taki pierwszy start już, debiut w seniorach zaliczyć naprawdę udany. O celach na razie nie będę mówił, bo to <clears throat> wiadomo, im się więcej mówi, tym to jest większa presja i ciężej jest, ale jak to będzie, to zobaczycie. W każdym razie tak wyglądał właśnie mój start na zawodach w Siedlcach. To był Puchar Polski, Polskiej Ligi Trójboju Siłowego, co naprawdę są bardzo, bardzo fajne zawody i organizacyjnie przeprowadzone. Oraz na duży plus jest to, że są w formule RAW, tak? Czyli bez taśm, bez jakichś innych sprzętów, co bardzo, co bardzo mi się podoba, bo większość zawodów jest po prostu tutaj przeprowadzana właśnie w sprzętach, w taśmach i tak dalej, gdzie no wiadomo, że te taśmy trochę psują zwykły przysiad, a na dłuższą metę jednak zdrowsze jest wykonywanie normalnego przysiadu w zwykłych, powiedzmy, takich neoprenach, które wiadomo również pomagają, ale głównie ogrzewają staw, chociaż no, są robione z takiego materiału, który jednak usztywnia trochę bardziej tą nogę i pozwala jednak trochę bardziej dynamicznie wyjść z tego dołu, trochę odbić nawet. Więc tak to wygląda na ten moment.
No i oczywiście na zakończenie, dzięki, że jesteście ze mną, dzięki, że mnie śledzicie, dzięki za wszystkie suby, za wszystkie łapki w górę, komentarze. Także nie zapomnijcie zostawić też subskrypcji pod tym filmem. Możecie kliknąć czerwony przycisk, zostawcie łapkę w górę. A ja Wam dziękuję, siła z Wami i do następnego.